Fajnie.
Dlaczego wciąż sobie zadaję to trudne pytanie? Wzrok do nieba wznoszę, do Ciebie mój Panie. Łzy ciągle płyną całymi strumieniami. Ta cisza wciąż boli między pytaniami. Ta cisza zabija tak bardzo od środka. Ta cisza przeklęta, bezduszna, okropna. Dlaczego cierpienie ma dziś dziecka imię? Kto mógł to powstrzymać? Kto jest temu winien? Olbrzymia rozpacz wszystko pochłania. Wciąż brak odpowiedzi na trudne pytania. Od tamtej złej chwili świat stoi w miejscu. Od tamtej złej chwili wielka dziura w sercu. Bo są takie gwiazdy, które gasną same, zmęczone swym blaskiem, bólu ukrywaniem.
No to czekaj, bo mi się tu stało coś takiego, że muszę się pobudować, nie?
Dlaczego cierpienie ma dziś dziecka imię? Kto mógł to powstrzymać? Kto jest temu winien? Olbrzymia rozpacz wszystko pochłania. Wciąż brak odpowiedzi na trudne pytania. Od tamtej złej chwili świat stoi w miejscu. Od tamtej złej chwili wielka dziura w sercu. Bo są takie gwiazdy, które gasną same, zmęczone swym blaskiem, bólu ukrywaniem. Bo są takie gwiazdy, które gasną same, zmęczone swym blaskiem, bólu ukrywaniem. Bo są takie gwiazdy, które gasną same, zmęczone swym blaskiem, bólu ukrywaniem. Bo są takie gwiazdy, które gasną same, zmęczone swym blaskiem, bólu ukrywaniem. Bo są takie gwiazdy, które gasną same, zmęczone swym blaskiem, bólu ukrywaniem. Bólu ukrywaniem.